Panowie i panie, nadszedł czas na walkę numer 4. Sponsorem tej walki jest Przelicz Kosztorys.pl, obsługa szkód komunikacyjnych. A ja już w tym momencie zaproszę do narożnika niebieskiego reprezentanta klubu MMA Matadores Katowice, ważącego 71 kg, mierzącego 174 cm wzrostu. A więc Kamil Nieckula!
Niskie peryferia, tutaj Gieksa z Gisza wrogu wita. Zawsze o to dba osiedlowa elita, więc witam, więc witam. Niebieska kurwa będzie dzisiaj bita. Giszowieccy władcy blokowiska. Trójkolorowa bandera sercu jest bliska. Persona non grata, tak żyjemy i tak umieramy. Torcida, przyjaciół pozdrawiamy, wrogom zadajemy głębokie rany. Rozwalmy wasz szyk, jeden cel obrany. Wiesz co idzie, to Giszowiec i Zaborze. Stajesz nam na drodze, już nic ci nie pomoże. GKS Katowice, tradycja nie od wczoraj, ma swe podłoże. I choć przyczepiają się nieodparcie, bezpieczne osiedle tłumaczą nam na starcie, a chuj nas obchodzą wymysły radnych miasta. Tutaj GZG rządzi, człowieku, no i basta. Klaskaj tłumnie jak dłonie na stadionie. Spójrz na lewo człowiek, społecznik na balkonie. I nie napinaj się, że nas pokonasz. GZG atak starcie, no i obrona. Tak więc po ulicy maszeruje szalikowców raja, bo dzisiaj jest mecz i dzisiaj będzie haja.
Wojciecha Karliczka, Golista, Bastiony, Miła, Adama, Mysłowicka, teren podzielony. Gieksa, Skisza, atakujemy z każdej strony, więc kurwo niebieska, lepiej do obrony. Wojciecha, Karliczka, Golista, Bastiony, Miła, Adama, Mysłowicka, teren podzielony. Gieksa, Skisza, atakujemy z każdej strony, więc kurwo niebieska, lepiej do obrony.
Wielu także poza granicami, ale wcale nic nie szkodzi, że są kurwa za murami. Taka mała prawda.
Narożnik niebieski, Kamil Nieckula! A jego przeciwnikiem w narożniku żółtym reprezentant klubu Pro Fight Team MMA Zduńska Wola, ważący 70 kg i 500 gramów, mierzący 180 cm wzrostu, Adrian Kamiński!
Mało lata. Ja i moi fani tu na zabój sobie ufamy i brońcie, Panie Boże, odezwać się słowem na nich. Rap wersji od serca, po wersach moc pływa, wiek ciężki pancer, faust, rap miejski top liga. Robię to, co kocham, idzie mi po myśli, bo udało mi się żyć z muzyki, jakbym se wyśnił. To konkurencja wciąż się modli, żeby mi nie odpaliło. Żona, że jak mi odpali, żeby mi nie odwaliło. Kastrowane koty propsy dostawać na rysę chcą. Tacy drapieżni w sieci na żywo są peace and love. Nie wiem, śmiać się czy płakać mam, kiedy słyszę to. Mogą ci napisać pancze, nikt ci nie napisze flow. Nie muszę o nic się prosić, już udowadniać nic. Całej reszcie moja szczerość obezwładnia ich. Słyszy ją każdy, to cisza przed burzą. Gwiazdy nic dobrego dzisiaj nie wróżą. Natury sens, w żyłach krew mrozi znów chmury i deszcz. To gniew Boży łuk. Czy ty to słyszysz? To cisza przed burzą. Synoptycy za dużo dzisiaj nie mówią. Sąd ostateczny już dawno ci dodał. Hip-hop umarł, by się narodzić od nowa. Wierzę, nie muszę wieść się, że jestem w mieście, niesie wieści, że
I proszę Państwa, przechodzimy do czwartej walki dzisiejszego wieczoru. Kategoria wagowa 70 kg. Staną naprzeciwko siebie w narożniku niebieskim Kamil Nieckula, w narożniku żółtym Adrian Kamiński. Wiek ten sam, waga bardzo podobna, bo 71 kg u Kamila Nieckuli, 70,5 kg u Adriana Kamińskiego. Delikatnie wyższy Adrian Kamiński, ale wydaje mi się, że gabarytowo większy od Adriana jest Kamil Nieckula. Zobaczymy, co tutaj.
Kamil Nieckula, lokalny zawodnik. Myślę, że ściany rybnickiej hali będą mu sprzyjać. Bardzo dużo kibiców Kamila na trybunach.
Dokładnie tak, a wiemy, że to potrafi mocno zmobilizować do pracy, więc na pewno te plecy, ten, jak to się mówi w piłkarskim mniemaniu, 12. zawodnik pomoże również i Kamilowi.
Sędzią tej walki Szymon Mońkowski. I czas na pierwszą rundę.
O, od samego początku Adrian Kamiński tutaj bardzo ładną presję narzuca Kamilowi.
Ciekaw jestem postawi Kamila Nieckuli ze względu na walkę przegraną niespełna miesiąc temu. Wydaje mi się, że może być zbyt zachowawczy na początku.
No, w tamtej walce Kamil, no, tak jak mówiłem wcześniej, no, został jakby rzucony na głęboką wodę, bo chłopak warunkami fizycznymi, no, bardzo, ale to bardzo mocno przeważał, bo mieliśmy wrażenie, że tak naprawdę jego rywal jest dwie kategorie wyżej niż on. Teraz tak,
Cały czas mocna presja ze strony Adriana Kamińskiego. Mocnymi low kickami Kamil stara się odpowiadać, dziubie lewym prostym.
no, na razie badają się tutaj panowie, nie ma tutaj jakichś potężniejszych ciosów. Próbuję.
Początek walki zgoła inny niż we wszystkich poprzednich walkach.
Dokładnie.
Bardzo spokojny, wyważony.
Sprawdzają panowie, na co mogą sobie pozwolić, jak reaguje rywal na dany cios, na dane kopnięcie. Już powiedzmy układają sobie plan w głowie, jak można dobrać się tutaj do skóry swojego przeciwnika.
Bardzo świadomie Kamil Nieckula nie daje się zamykać na siatce, nie cofa się do tyłu w linii prostej, a cały czas pracuje po kole, uciekając od mocniejszej ręki swojego przeciwnika.
No,
Bardzo dobre wejście w nogi, dynamicznie w tempo.
wręcz tutaj nawet nie miał czasu, żeby zareagować Kamil Nieckula na to obalenie. No musi teraz wstawać do góry, opierać plecy tak najlepiej o siatkę, spróbować siadać na tyłek i spychając głowę wstawać do góry, ale tutaj inny plan, próbuje tutaj zapiąć gilotynę Kamil Nieckula, ale póki te nogi nie są zapięte na plecach, no nie ma mowy o tej technice.
Z tej pozycji ta gilotyna nie ma prawa bytu. Myślę, że powinien wszystko postawić na jedną kartę Kamil Nieckula i próbować wstawać do góry, a pozycja do tego jest dość dogodna. Nie są na środku oktagonu, są blisko klatki, a jak wiemy, ona bardzo pomaga w kontekście wstawania do góry.
Bardzo bliski dosiadu jest Adrian Kamiński i zobacz, bardzo ciekawe, no ma otwartą drogę na dosiad, a jakoś za bardzo się w niego prędko nie pcha. No bardzo ładnie teraz zareagował Kamil Nieckula, złapał w półgardę, nie dał się tutaj oszukać, uśpić tym, że od razu Adrian nie wchodził na dosiad.
Troszeczkę w stylu Habiba Nurmagomiedowa próbował to Adrian Kamiński kontrolować. Teraz pozycja półgardy i cały czas mocna kontrola. Rozpłaszczony na macie oktagonu Kamil Nieckula.
No jeśli Kamil chce tutaj wrócić do stójki, musi kombinować, musi wypychać głowę, musi próbować tą prawą rękę, którą właśnie uderza, próbować wsadzać pod pachę swojego rywala, tak zwany underhook, próbować wstawać za nim do góry. Łapie, odbudowuje gardę Kamil Nieckula, to też jest dobra dla niego informacja. Jest możliwość spychania swojego rywala, odepchnięcia od siebie nogami i wtedy dynamicznie wstać do stójki albo poddanie.
Dobrą informacją dla Kamila jest to, że udało się odzyskać gardę, aczkolwiek złą informacją jest to, że bardzo świadomie Adrian Kamiński odciągnął go od klatki i przeniósł tą grapplingową potyczkę na środek oktagonu. Koniec pierwszej rundy. Myślę, że spokojnie możemy zapisać ją na konto Adriana Kamińskiego. Ponad połowa rundy pełnej kontroli z góry w parterze.
No nie tylko kontroli w parterze, bo o ile Kamil w tej stójce się odgryzał, to presję narzucał Adrian.
Tak.
Adrian w tej stójce narzucał presję i to na pewno też sędziowie będą zauważyli.
Tak, jak wiemy, jest to jedno z najważniejszych kryteriów przy ocenie walki, kontrola oktagonu. To, kto wywiera presję, kto zajmuje środek klatki, świadczy w dużej mierze o tym, kto chce tą walkę nawiązać, kto jej nie unika, kto prze do przodu. Widzimy tutaj powtórki, mocna kontrola z góry, mocna presja głową na brodę, to również bardzo ważny element odbierający nie tylko tlen, ale i ochotę do walki przeciwnikowi, bo gdyż jest to bardzo nieprzyjemne.
Dokładnie. No na pewno Kamil, jeśli chce myśleć o zwycięstwie, to jeśli uda się Adrianowi go obalić, no musi za wszelką cenę próbować wstawać do stójki, żeby tam odbudować, bo tam miał swoje też momenty. Kamil potrafi Bo ładnie pracuje na nogach Kamil, nie daje się ustabilizować na siatce, nie daje sobie tak naprawdę narzucić tego stylu, bo cały czas pracuje, orbituje po tej klatce i to jest bardzo dobre. Tam można potem znaleźć te miejsce na ulokowanie mocnego uderzenia i może i znokautowanie rywala.
Myślę, że Kamil nie powinien się teraz, że tak powiem, patyczkować i wywrzeć mocną presję. W pierwszej rundzie na początku w tej stójce było troszeczkę tak, jak się obawiałem. Myślę, że ma wpływ na to ta jego ostatnia porażka. Był za bardzo zachowawczy, aż za spokojny. Powinien teraz przyjąć inicjatywę i próbować zająć środek oktagonu.
Myślę, że też narożnik Kamila przygotował do tego, że Adrian będzie raczej dążył do tego, żeby sprowadzić go na ziemię, tak jak właśnie teraz i ponownie bardzo łatwo się to udaje.
Ponownie. Widać, że jest to przygotowana akcja. Uderza prawy krzyżowy, zmienia pozycję, jednocześnie zastawiając wykroczną nogę Kamila i ponownie przewraca.
Ale Kamil teraz nie powinien tracić czasu, powinien właśnie, o właśnie, tak jak próbuje na tą lewą rękę podchodzić, siadać tak naprawdę na tyłku i próbować wstawać po siatce. A daje tak naprawdę narzucić to, żeby zabierał mu te nogi Adrian i ustabilizuje go zaraz na ziemi.
Ponownie zbiera się do podebrania nóg, do pozycji tak zwanego Habiba. Próba wejścia na dosiad.
Bardzo bliski dosiadu tutaj jest Adrian Kamiński, ale przytomnie Kamil Nieckula broni się przed tym wejściem. Nie chce tutaj oddać tej dominującej pozycji.
Cały czas dobrze, bardzo świadomie rozpłaszcza na macie swojego przeciwnika,
Ależ tutaj mamy przejście, no przepięknie zrobił to Kamil Nieckula i zajmuje plecy, czy ustabilizuje te plecy, no musi to poprawić, jeśli nie chce stracić pozycji albo wstawać do stójki. Bliski Adrian Kamiński wyjścia z tej pozycji, no blisko, blisko był Kamil, żeby zmienić ten obraz walki na swoją korzyść.
ale popełnił błąd podobny do Dawida Szulcka i troszeczkę zapazernie próbował wywrzeć presję.
Dokładnie tak, no i znowu mamy ten obraz, który widzieliśmy w pierwszej rundzie, czyli kontrola przez Adriana i uderzenia z góry. No musi próbować, musi próbować Kamil, ja tak jak próbował przed chwilą, bardzo ładne było te przetoczenie.
Zdecydowanie zbyt mało prób odwrócenia losów tej walki ze strony Kamila. Próbuje momentami, mam wrażenie, wręcz doprowadzić do pasywności i w tym upatruje może szansę podniesienia tej walki do stójki, ale nie ma tutaj co liczyć na sędziego i na jakąś pasywność i trzeba wziąć sprawę w swoje ręce.
No Michał, umówmy się, no tutaj to jest semi-pro, tutaj mamy tylko 3 minuty walki, tu nie ma czasu na to, żeby chociaż, zobacz, jak na zaprzeczenie moich słów, sędzia podnosi walkę do stójki, ale dokładnie, dokładnie tak, ale tutaj nie ma czasu na to, żeby leżeć, tutaj trzeba pracować na to, jak chce się wygrać walkę.
Szymon Bońkowski na podsłuchu.
Kamil musi tutaj szukać swojej szansy.
<laughs> Bardzo mocny low kick na łydkę,
Ależ potężne ciosy tutaj otworzył nam się tej stójce Kamil.
ale znów daje się zamykać na siatce Kamil Nieckula.
No i właśnie to może skutkować tym, że znowu zostanie obalony.
Bliźniacza sytuacja do tej z początku rundy, jak i tej z rundy pierwszej.
No i znowu, no tutaj dosyć łatwo ustabilizowuje sobie pozycję Adrian Kamiński z góry. Nie jest chętny, żeby wstawać po siatce Kamil. Nie wiem, czy to zmęczenie, ale jest tutaj coraz bliższy skończenia Kamila Nieckuli Adrian.
Próba krucyfiksa, ale już nie zdąży Adrian Kamiński. Koniec rundy, kolejnej rundy zapisanej na konto zawodnika PFC Zduńska Wola.
No jeśli tutaj Kamil Nieckula nie zmieni nic w tym pojedynku, to niestety no nie ma co myśleć o zwycięstwie, bo dwie rundy skontrolowane w parterze przez Adriana, no miał tam momenty w stójce Kamil, no ale naprawdę no trzeba myśleć, no trzeba wyciągać przede wszystkim wnioski, no skoro w dwóch rundach zawodnik dąży do tego, żeby mnie obalić, no to raz, nie mogę dać się zamykać na siatce, zostać przynajmniej w tym samym miejscu, na które zepchnął mnie mój rywal, no bo to będzie bardzo prosta droga do tego, żeby mnie do tej siatki docisnął i obalił. No albo bardziej otworzyć się w tej stójce i postawić tylko na jedną kartę.
Myślę, że trener Tomasz Jeruszka Kamilowi sugeruje teraz, że już nie ma nic do stracenia, wszystko trzeba postawić na jedną kartę. Były dobre momenty w stójce Kamila, bardzo ładnie gdzieś tam szukał ciosu prawą ręką, mocno okopywał nogę. Myślę, że musi liczyć tutaj na jakiś mocny cios.
No niech da nam show, niech Kamil pójdzie na całość. Dwie rundy niestety w naszej ocenie przegrane, ale to nic go jeszcze nie skreśla. Jeszcze mamy trzecią rundę, a póki walka trwa, wydarzyć się może wszystko.
Początek rundy, a Kamil ponownie zbyt łatwo daje spychać się na siatkę.
No i znowu konsekwentnie, chociaż teraz bardzo ładnie schodzi na boki Kamil. Nie.
Ładna próba zmiany płaszczyzny kopnięcia, okopał troszeczkę nogi przeciwnika, poszedł odrobinę wyżej.
Tak.
Mocny lewy middle kick. Ależ mocne kopnięcie na łydkę, aż odwróciło tutaj Kamila Nieckulę. Mocne ciosy, mocny ground and pound.
O, coś tam chyba weszło, coś tam chyba weszło, bo coś nie potrafi się zebrać z tego Kamil. No ale jest bliski tego, żeby...
Jest próba kolejnego poddania na tej gali.
Jest bliski tego, żeby Kamil wyszedł, bo te biodra już zeszły, ale czy tam jest uchwyt pod szyją? No i nie jesteśmy tego w stanie zobaczyć. Państwo pewnie tego też nie widzą. Wie tylko o tym Kamil i Adrian. Czy tam do tego duszenia jest blisko? No jest coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej.
Rozciągnięty Kamil Nieckula
No ale wydaje mi się, że skoro jeszcze te duszenie nie weszło, no to raczej Kamil nam tutaj wyjdzie, ale jest tutaj zła informacja druga dla niego, że ma drwala w dosiadzie i teraz potężne uderzenia mogą spadać na jego głowę.
ma rywala w dosiadzie, a ponadto jeszcze ponad minuta czasu na to, by konsekwentnie Kamila Nieckulę rozbijać. Powinien tutaj wyprostować się Adrian Kamiński, szukać tego, by zrobić sobie miejsce na te ciosy, napędzić się i spróbować zakończyć tą walkę przed czasem. Pełna dominacja w dwóch rundach, połowa trzeciej rundy również na konto Adriana Kamińskiego. Gdyby udało się to jeszcze zakończyć przed czasem, myślę, że ten wieczór Mógłby zapisać do zdecydowanie udanych.
No, kupę, kupę czasu ma na to, żeby nawet wymyślić sobie techniką, którą by mógł chcieć skończyć swojego rywala. Oczywiście nie byłoby to pewnie takie proste, ale
Widać już na twarzy Kamila Nieckuli ogromne zmęczenie. Też myślę, że odczuwa te ciosy z początku tej rundy.
wydaje... Też widzę, że grymas bólu jest na twarzy Kamila. Nie wiem, takie odnoszę wrażenie. Nie...
I to, o czym mówiłem, wyprostował się Adrian Kamiński i bije raz za razem Kamila Nieckule.
Jeśli nie chce Kamil, żeby ta walka skończyła się przed czasem, musi mostować, musi wybijać z bioder, łapać, kontrolować, albo w najgorszym momencie oddać plecy, no bo te uderzenia no nie mogą całe schodzić, nie mogą cały czas lądować na głowie Kamila.
Bardzo mocny ground and pound.
No musi tutaj, tak jak właśnie teraz, próbować klinczować przede wszystkim swojego rywala. Chyba wypadł tam ochraniacz na zęby, musiał sędzia Szymon Bukowski zainterweniować. No ale
Ciekawe, czy 25 sekund do końca. Ciekaw jestem, czy Adrian Kamiński zaryzykuje kolejnym zrywem, spróbuje się jeszcze wyprostować i zakończyć tę walkę przed czasem.
no wygrywa na kartach sędziowskich zdecydowanie, więc myślę, że mógłby się tutaj pokusić o delikatne ryzyko, próba jakiegoś efektownego skończenia przed czasem, ale myślę, że tutaj będzie sobie spokojnie już do końca będzie czekał, aż wybije gong tak jak teraz i walka się zakończy.
Do końca Kamil Nieckula próbował odwrócić losy tej walki. Pokazał serducho, ale niestety to nie zawsze wystarcza. Przede wszystkim w tych zapaśniczo-parterowych rozgrywkach widać było ogromną techniczną przewagę. Po pierwsze, nie palił się Kamil do wstawania, ale to jednak z czegoś wynika. Bardzo dobrze Adrian kontrolował, rozkładał swój ciężar ciała, rozpłaszczał zawodnika Matadores i tym samym zapewnił sobie zwycięstwo.
Ale nie wiem, czy widziałeś, tutaj jeszcze dostał chyba karę jakąś od swojego trenera, bo został rzucony na matę, wyniesiony w górę przez swojego trenera i rzucony na matę. Ciekaw jestem, czy to jakaś kara, jakaś umowna, umówili się.
Myślę, że to pokazanie radości Mikołaj Kałuda, właśnie trener Adriana Kamińskiego, bardzo przykłada się do swojego zawodu. Bycie trenerem to aktualnie całe jego życie, więc eksplozja radości.
Czas na werdykt sędziowski.
A my posłuchajmy werdyktu.
Jednogłośną decyzją zwycięża Adrian Kamiński! Zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia.
Kolejna walka za nami, kolejne zakończenie przed czasem. Zobaczmy, co do powiedzenia mają bohaterowie czwartej walki.